Maniakalnie prostym motocyklem wjeżdża w ten pierwszy wiraż, prosto szukając tam zaparcia się na tej nasypanej, tam gdzie się rancie tej luźnej nawierzchni.
Ile było? Patrzcie, widzisz, 5-1 dla nich, czyli o jeden punkt się pomyliłem. O, przepraszam, o dwa.
Smektała robi nam tutaj największy show, będzie 4-2.
51, 39.
Hampel zabierze się jeszcze za Łagutę, czy też Mikkelsen po raz kolejny pognębi naszego małego.
Widzicie? Mówiłem? A zobacz, tu się skończyła, patrzcie. A na internecie zobacz.
Wyskakuje z krawężnika, blokuje Łaguta zewnętrzną Hampelowi, ale Hampel tak się tutaj napiął, że jednym atakiem ostatecznie załatwia dwóch, zamyka Griszę w krawężniku.
Już przejadę i patrz, jeszcze okrążenie. Zobacz, czwarty ten. No okrążeń teraz. No taką aplikację to można w telewizji oglądać.
Hampel Grisha wyhamowany o 8 km na godzinę. Hampel w końcu zrobił to doskonale. Zapowiadał tutaj loty wysokiego szczebla i w końcu w ostatnim wyścigu, tak jak przypuszczaliśmy i tak jak życzyliśmy małemu, w końcu mu się udało.
No.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale ja 15 minut temu to przepowiedziałem, że on w końcu zrobi coś takiego, że będziemy po tym meczu opowiadać, no nie wiem, tytuły jakieś prasowe?
Smektała wygrał, kurwa, kanałowy.
Ale szukam.
Wysokie loty Hampela zakończono niesamowitą parabolą.
Świetnie, ja się bardzo cieszę, że Jarek wraca na swoje tory, bo na pewno to jest zawodnik o ogromnych umiejętnościach.
Dajcie spokój, to my byliśmy, to tak było, to weź.
Też nie mogę tutaj nie wspomnieć o Bartku Smektale, który no kapitalnie ten wyścig rozegrał, w ogóle nie rozglądał się gdzieś tam za zawodnikami, też nie szukał specjalnie gdzieś tego rantu, o którym wspominałeś.
No weź urlop i się tak co urlop spędza. Psychicznym trzeba być, człowieku.
To jest właśnie to, co Bartek ma, że potrafi odpowiednio ten motocykl ustawić, żeby on nawet niekoniecznie gdzieś tam szeroko, daleko, robiąc wiele kilometrów, on się dobrze napędzał, też potrafi ten motocykl przykleić do tej może troszeczkę twardszej nawierzchni, ale teraz jak spoglądam na tor, zupełnie w tym torze jazdy, gdzie jechał Bartek, jest taka ścieżka takiego